Cześć, z tej strony Kuba i witam was w pierwszym film, w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie na prośbę widza recenzję jego kanału. Tutaj macie nazwę Safjan... Safjan, czemu przez J? Video. Dobijemy do dziesięciu subów i na razie nie mogę nagrywać. Ale czemu? Dobra. X D Przemek, ale fajny film X D. O, albo zobaczmy najpierw ten pierwszy odcinek chociaż. Klasyczny.
皆さんどうおはにとボイボイボイボイボイボビーボイボイボイボイボイボビー。
O Boże. Chwilka, bo ja nie wiem, czy mi się jakoś dobra włączyła. Nie, właśnie, że nie. To już, chwilka.
皆さんどうおはにとボイボイボイボイボイボビーボイボイボイボイボイボビー。
Okej. Okay. Nie no. Ogólnie powiem tak. Na... No. Ta muzyka bardzo pasuje do tego napisu po lewej stronie. Tylko... Jaki to miał widzowie pomocy, ale jest właśnie ten napis po, po lewej stronie. Ja cię kocham, ale o co z tym chodzi? Że to jest film o jakiejś dziewczynie, że musisz coś wybrać? Nie wiem.
ケーワイエヌ大きな声で
A ja ciebie nie. O nie! O Jezus.
ナルト君、分身とはいえ
Czemu to jest jakiś dźwięk z anime? No i co się dzieje?
学校から連絡があったんだけど。
Ej, no ale co się dzieje? Dobra, wiecie co, przewinę tutaj trochę. O Boże, dobra. Ym, zobaczmy właśnie to z Przemkiem.
Wylogowuje mnie, gdy włączę aplikację. Zła wylogowuje mnie, gdy włączę aplikację. Zła minka, zła minka, zła minka i... Wiesz, co ci powiem? Kur... To jest ten komentarz. P*** się Roblox. Ci na k***. Kreatywny pięćdziesiąt siedem. Jesteś niby kreatywny z niku, a wymyśliłeś tylko takie cztery słowa? No naprawdę, skoro jesteś kreatywny, to mogłeś naprawdę wpaść na coś lepszego. No halo.
A ja nie pamiętam, z którego filmu to było.
Apka bez sensu.
Dobra. Nie będę robił tutaj wszystkich spoilerów, ale tutaj mamy jakieś shorty. No, szczerze, sam ci dam suba. Bo dziesięć subów, za skromny jesteś dla siebie według mnie.
Nawet powiedziałbym, że dobijesz więcej i tak. Dobra, ale to mnie ciekawi. Szary... Sharingan Edit. Co to w ogóle jest? O Boże. <laughs> Co to jest? Dobra, kanały. O, nie polecę żadnych kanałów. Dobra. O, tu macie akurat link, to może wam go skopiuję później. No. W ogóle to ignorujcie te dźwięki w tle, bo Zuzanna coś ogląda. No, także... Jeszcze bym jednego shorta obejrzał, ale wtedy mi się telefon obróci w drugą stronę i filmik będzie jakiś dziwny.
Ale przecież to mnie wolno słychać.
No, także... Hmm. O! Możecie dodać do znajomych, tylko znaczy twój nick w Roblox. Sejpan sto... Co? Twój nie sto. tysiąc dwieście trzydzieści dwa. Dlatego później dodam do znajomych, widzowie. No. To co? No, na ten odcinek to by było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, wpadajcie do Sejfana na kanał. Trzymajcie się, cześć. Ogólnie to w tym momencie, kiedy chciałem powiedzieć już, że sto... No, ma, ma, cyfr, ma liczbę sto w niku, to nie zauważyłem tej jedynki z tyłu, no. A moja ocena to w skali od jednego do dziesięciu to mocno siedem na dziesięć, byczku. No, trzymajcie się, cześć.